Siemano wszystkim, z tej strony Remix i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Hardcore. W poprzednim odcinku tutaj mieliśmy Halloweenowy special. Zrobiliśmy tą oto dynię, zebraliśmy kilka innych dyni. A w tym odcinku myślę, że możemy minimalnie rozbudować naszą bazę, dodać jakieś drzwi i być bezpiecznym trochę bardziej od potworów w nocy. Więc tu zbierzemy trochę ziemi. Ta baza nie musi być idealna. Wystarczy, że będzie bezpieczna dla nas. Jeszcze parę kawałków. Nie mamy żadnego drewna, więc zbiorę jeszcze tutaj dwa kawałki na same drzwi. I możemy się w końcu czuć bezpiecznie. I oto mamy naszą ładnie zabudowaną, bezpieczną bazę. Jeszcze, żeby ten odcinek nie był za krótki, postaram się poszukać kilku owiec i zaraz będzie przycięte, jak znajdę parę owiec. Tutaj znalazłem jedną owcę, ale też oczywiście już potwory zaczęły się pojawiać. Musimy być bezpieczni, żeby czasem nas nie zabiły. I jeszcze jeden zombie. I możemy w końcu, nawet nie musimy jej zabijać, możemy użyć naszych nożyc z poprzedniego odcinka. To akurat tylko jeden kawałek wełny wypadł, więc musimy jeszcze jedną owcę znaleźć. Tam widziałem po prawej już kolejną owcę. Tu musimy chyba jednak anulować nasz pomysł ze zbieraniem wełny i szybko wrócić do naszej bazy. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Trochę blisko było, żebyśmy umarli, ale udało nam się przeżyć to bez większego problemu. To by było na tyle w tym odcinku i widzimy się w następnym za tydzień. Cześć!